No siema, witajcie w kolejnym odcinku z poradników do Dying Lighta dwa i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak szybko i efektywnie farmić cukierki, które jak wiadomo posłużą nam jako waluta dla, dla naszego baki. I teraz tak, za cukierki można sobie oczywiście kupić tutaj różne bronie, różne schematy, można na przykład kupić kuszę, jak macie dwudziesty piąty level. No jak widzicie, ja mam tych cukierków całkiem sporo i teraz tak, w tym odcinku powiem wam taki najlepszy w sumie sposób, jak szybko i efektywnie to zbierać, tylko musicie przed tym zrobić jedną rzecz. Generalnie chodzi o to, że po-, musicie posiadać tą maczetę wojskową. Ona jest z dodatku Bloody Ties, który jest za darmo, jest darmowym dodatkiem i każdy może sobie go pobrać. Jak już to zrobicie, musicie przejść jakąś tam część fabuły i będziecie mogli robić spektakle, dzięki którym właśnie będzie można zdobyć tą maczetę. I teraz w prawym górnym rogu wyświetla wam się właśnie karta, jak zdobyć tą maczetę. E, tam pokazuję właśnie, jak to zrobić i mówię o tym nie bez powodu, ponieważ dzięki tej maczecie możemy zabijać wszystko na jednego strzała. Tak, możemy zabijać przemieńce, różnych bossów, mutantów, wszystko idzie dzięki temu na jednego strzała i jest to po prostu bardzo mocna broń, także musicie ją mieć, żeby ten sposób w ogóle zrobić. Teraz jak już mamy tą maczetę, no to jedyne co musimy tak naprawdę zrobić, to zwrócić uwagę, e, przemieńców właśnie, że, e, tutaj jesteśmy, także jak widzicie, tutaj mamy jednego przemieńca, on zaraz rozpocznie pościg i będziemy mogli dzięki temu ich tutaj łatwo zgonić w pewne miejsce. Jak już macie rozpoczęty pościg, to polecam tutaj udać się na ten plac przed bazarem. E, Dlaczego akurat w to miejsce? Ponieważ mamy tutaj dużo świateł U V, jest tutaj duża bezpieczna strefa, więc można szybko się tutaj udać w razie czego jakby przemieńce was goniły w takich ilościach, żebyście nie byli w stanie ich zabić i byłaby szansa na to, żebyście mogli zginąć. E, No i tutaj też jest dobry fakt tego, że znajduje się blisko nas baka, więc jak jesteśmy blisko baki, to od razu możemy sobie coś za te cukierki kupić. Także tak, jesteśmy tutaj na tym placu i teraz, jak widzicie, przemieńce do nas przychodzą, my bierzemy tą maczetę i tak naprawdę ciachamy ich sobie i teraz będziemy musieli się jedynie, e, bronić przed tymi zarażonymi i zabijać ich. E, Jak widzicie, jest ich tutaj dosyć sporo, ale to nie jest duży problem, bo mamy tą maczetę i jak widzicie, jedno uderzenie wystarczy, żeby pokonać takiego przemieńca. E, Ja też gram na save'ie, gdzie mam poziom legendy, dlatego jak widzicie, ja po zabiciu na przykład takiego jednego zarażonego się leczę do pełna. E, No ale to jest właśnie spowodowane tym, że tą legendę posiadam. No i teraz tak, jak widzicie, po zabiciu takiego przemieńca dostajemy sto siedemdziesiąt dwa cukierki. Jest to bardzo duża liczba. Tak samo jest z wiralami, tylko że za wirali dostajemy dużo mniej, ale jest to też dosyć fajny loot. Więc po prostu teraz wystarczy, że będziemy sobie siedzieli i zabijali tych przemieńców. Jak chcecie, to możecie sobie wziąć na przykład jakieś wspomagacze, na przykład tutaj wspomagacz regeneracji i on pozwoli wam na to, że będziecie mogli tutaj sobie regenerować H P i jest to przydatne na pewno dla osób, które nie mają wymaksowanego drzewka legendy i nie mają tam jakichś ultra powalonych bonusów, które pozwolą wam na efektywne leczenie się. No i teraz, gdy widzicie, że pościg w prawym górnym rogu robi się taki szary, no to wystarczy, że podejdziecie trochę dalej, na przykład tutaj, no i ściągacie tych przemieńców właśnie w te samo jedno miejsce. Dlaczego w te samo jedno miejsce? Ponieważ jak sobie odchodzimy, to jak widzicie, zamieniają nam się tutaj te ciała w takie paczki. No i tutaj wystarczy, że sobie tylko podnosimy te paczki i dostajemy od razu cukierki do naszego ekwipunku. Trzeba tylko uważać właśnie, żeby te przemieńce na nas nie wskoczyły, bo jak wskoczą na nas, no to musimy ich odepchnąć. No ale tak to generalnie sposób jest moim zdaniem najlepszy na właśnie zbieranie takich cukierków. Cukierki są oczywiście walutą, która pozwala nam na kupienie sobie tego baki dużo różnych ciekawych rzeczy. No i tak naprawdę to możemy sobie tutaj tak siedzieć całą noc i farmić te cukierki. Także jak wbiję jakiś wyższy poziom, to zaraz wam pokażę, ile udało mi się zgromadzić tutaj ciał. No i teraz jak już chcemy właśnie zakończyć pościg, no to wystarczy, że udamy się tutaj do bazaru albo pod bramy bazaru, no i sobie wejdziemy tutaj do tej bezpiecznej strefy i po prostu poczekamy, aż pościg nam się zakończy. No i gdy już to się stanie, no to teraz wystarczy, że wrócimy do miejsca, w którym zabiliśmy te wszystkie przemieńce i innych przeciwników. No więc teraz, gdy użyjemy sobie naszego zmysłu przetrwania, no to jak widzicie, mamy tutaj naprawdę dużo tych paczek. No i teraz wystarczy, że jedyne co musimy zrobić, to sobie to wszystko zebrać. Jeżeli tutaj macie jakiegoś przemieńca, to wystarczy, że go zabijecie. Tutaj on raczej nie powinien się znaleźć, ale akurat przy mnie jest, więc no, no co, ignorujemy go, zbieramy sobie tutaj te rzeczy. O, podszedł do mnie, no to zaraz go potraktuję tutaj z maczety, cyk. No i zbieramy sobie dalej. Wszystko, jak widzicie, da się ładnie tutaj zebrać z lekkimi problemami, ale jak właśnie nie będziecie mieli tutaj nigdzie przemieńca, to myślę, że na spokojnie sobie raczej zbierzecie te wszystkie paczki. No i jak widzicie, ja tutaj już zebrałem praktycznie wszystko. Tutaj jeszcze jest ich kilka, także podnosimy to.
No więc jak widzicie, tutaj liczba moich cukierków po takim dosyć krótkim polowaniu na przemieńce się zwiększyła, więc jak widzicie, jest to bardzo dobry sposób. No i polecam sobie go zrobić i dzięki temu będziecie mogli sobie później kupić jakieś różne bronie, które tutaj macie do kupienia. Także mam nadzieję, że Wam pomogłem. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.